Witajcie kochani, 8-bitowe szaleństwo powraca po przerwie i to chyba dość długiej, co najmniej półrocznej, ale sporo zmian. Jak widzicie, wszystko nieco ładniej wygląda, widać moje spore brzuszysko, tak przynajmniej mówi Robert, który jest za kamerą. Ale do rzeczy. Dzięki Raspberry Pi udało mi się uruchomić emulator MAME, czy MAME, nie wiem jak to się wymawia, dzięki któremu można odpalić gry z automatów. I dzisiaj opowiem Wam o jednej z takich gier, a przy okazji opowiem trochę o klimacie lat 80. w tak zwanych salonach gier. Przenieśmy się do roku 1982 i wtedy pan Japończyk, o nazwisku którego nie pamiętam, ale
Takashi Nishiyama.
Takashi Nishiyama, stwarza grę pod tytułem Moon Patrol. Tak się składa, że to jest pierwsza gra na automaty, którą ja widzę. To jest czas, kiedy królowały w Polsce salony gier. Nie było jeszcze wielu komputerów osobistych, a na pewno nie można się było bawić w takiej jakości grafiki, jaką zobaczycie za chwilę. A zatem zapraszam Was do Moon Patrol. Zacznijmy zatem. Jeden czy dwóch graczy. Robert nagrywa, więc będę grał sam. Gra jest dość prosta. Polega na patrolowaniu Księżyca. No, sama nazwa mówi Moon Patrol. Jedziemy takim oto pięknym łazikiem. Pojawiają się dziury, które trzeba przeskakiwać. I coś, co no, <laughs> dla mnie naprawdę przypomina po prostu kupę. Powiedzmy, że jest to kupa obcych, o którą się można rozwalić. Niemilcy oczywiście zrzucają na nas różnego rodzaju brzydkie rzeczy. Pokonujemy kolejne litery alfabetu. To są sektory. Nie wiem akurat dlaczego takie oznaczono. Kolejna kupa. I jeszcze jedna kupa. I za chwilę pojawią się takie paskudztwa, które zrzucając bomby, to jeszcze nie te, to są, mówiliśmy na nie cytrynki, które zostawiają dziury. O, to są te. Patrzcie. Powiedziałem, że to była pierwsza gra, którą widziałem w salonie gier i to jest prawda. Wcześniej używało się... Au, nie! Wcześniej używało się, czy grało się na automatach mechanicznych, które były bardzo skomplikowane i nie były takie fajne jak ten. Już zaraz kończymy ten sektor. Oczywiście pokażę, że pobiłem rekord, bo nikt wcześniej w tę grę przede mną nie grał.
Ale żeby zagrać w Moon Patrol i inne tytuły, które wam będę pokazywał w kolejnych tygodniach, trzeba było pójść do salonu gier. To były takie dość obskurne budy, które obsługiwała z reguły pani, która wymieniała 10-złotówki na żetony, albo nieco wcześniej po prostu papierowe pieniądze na 10-złotówki, czyli tak zwaną dychę. Dlaczego mówię tak zwaną? Ponieważ bardzo często zdarzało się, że jeżeli się było młodszym i herlawym, a ja taką osobą byłem, to pojawiali się więksi ludzie od nas i mówili: dej dychę, jestem ze Śląska. Jak się nie chciało dać dychy, dostawało się w ryj. I niestety salony gier w całej Polsce z tego słynęły, że były miejscem dość wielu wymuszeń rozbójniczych. Poza tym była jeszcze jedna rzecz, która denerwowała. Ja ją w tej chwili mam zasymulowaną, to znaczy ktoś patrzył, jak gramy, co jest generalnie denerwujące. Tacy patrzący na dodatek jeszcze lubili doradzać, co doprowadzało do szału. Kolejny poziom za nami. I to było najgorsze. Teraz skacz, skacz, skacz. Hopie, nie chcę, żebyś mi doradzał. Takie były właśnie salony gier, w których rozlegała się muzyka dyskotekowa lat 80. Modern Talking królował. Tutaj trzeba teraz spokojnie, bo to jest miejsce z minami. I tutaj absolutnie nie można ani przyspieszać, ani zwalniać. To jest miejsce, gdzie jedziemy równym tempem, pokonując wszystkie miny. Kolejny sektor zaliczony. I teraz sobie wyobraźcie, że w takim skupieniu gracie, a trzech innych kolesi jest przylepionych do ekranu i się gapi i jeszcze wam drodze. Skacz, nie, nie, teraz skacz. To doprowadzało do szału. Ale z drugiej strony nie mieliśmy wtedy komputerów w domach i nie dało się grać w zaciszu albo tylko z kumplem. Okej, przeszliśmy przez miny, to jest ważne. Teraz jeszcze pomniejsze. Dość ważne jest tutaj dodawanie gazu i hamowanie, po to, żeby te pociski na nas nie spadły. Jeszcze do literki O nam pozostało trochę czasu. No i oczywiście ci, którzy robią dziury w gruncie księżycowym. Come on! No. Został jeszcze jeden statek. Dobra. Gram na padzie. Mam gdzieś zakamuflowany taki joystick staromodny, ale przyznam szczerze, sobie trochę ułatwiłem pracę. Okej, oczywiście, że pokażę rekord, jak żeby inaczej. Ciekawy jestem, czy dojdę do końca alfabetu. Bardzo dawno nie grałem w tę grę, naprawdę. Nie trenowałem, staram się tego nie robić przy 8-bitowym szaleństwie. Dobra.
Co jeszcze wyszło spod ręki zdolnego pana Nakamury? Spod ręki pana Nakamury wyszła gra Kung Fu Master, która zdobyła sporą popularność w Polsce, bo pojawiła się dokładnie wtedy, kiedy na ekrany weszło Wejście Smoka z Bruce'em Lee. A to są, myśmy nazywali je kulkami z gówna, przepraszam, ale tak sobie <laughs> dokładnie tak wyglądają. Jest tutaj o tyle niebezpiecznie, że te pojazdy są po prostu niżej. Jeden został mi jeszcze łazik, więc niestety nie mam zbyt wiele tutaj marginesu błędu. Mam nadzieję, że uda mi się dojść daleko, albo nie. Dobra, zjeżdżamy już z górki, to oznacza, że niedaleko będzie koniec. Uff. Słuchajcie, emocje jak przed laty, chociaż tutaj nie tracę ukradzionych z kieszeni ojca i niezauważonych, mam nadzieję, 10 złotówek. Ojciec zostawiał zawsze, pewnie dla mnie, trochę w kieszeni, ale niech rzuci kamieniem ten pierwszy, kto nie wykradał trochę pieniędzy rodzicom z płaszcza. Z kieszeni płaszcza. Dobra, został nam ostatni etap. Robercie, dojdę do litery Z czy nie?
Zobaczymy.
Czas pokaże.
Ale musisz, wiesz, tutaj skacz teraz.
No, gdzie mam skakać? <laughs> No tak, doradca. Dobra, kupa podwójna, dziura, dziura, kupa, dziura, dziura, kupa podwójna, dziura. No tu jest naprawdę... Au! Ale dostałem ekstra statek, dobra. Nie szalejmy. Tutaj... A! Czterej pancerni bez psa. To wszystko? Dobra, jeszcze mam jeden statek.
Psa nie ma, bo jest zajęty robieniem tych kup.
Myślałem, że dojdę do końca. Nie doszedłem. Moon Patrol, gra, w którą warto zagrać na dowolnym emulatorze. Gra, która skradła trochę mi 10 złotówek, właściwie nie tylko mojemu ojcu. I gra, która przywołała stare, dobre wspomnienia z dzieciństwa. Dla porządku dodam jeszcze, że ta gra była wydana przez firmę Williams, a firma japońska, której nazwy w tej chwili sobie nie przypomnę, wydaje gry wideo do dzisiaj. Okazuje się, że dobry produkt może ochronić czy obronić się przez lata. Dziękuję Wam za 8-bitowe granie dziś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku pewnie za jakieś 2 albo i 3 tygodnie.